Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2015, jest ze mną Duszek.
Cześć, witam. Rzucam już tym Ursusie.
Tak, a ja odpalam moją 30 z karnym kutasem na szybie, którego nie zauważyłem wcześniej.
<laughs> Dopiero widz nam napisał.
No ale jest. Tak, tak w ogóle to miałem kiedyś takie naklejki. Bardzo soczyście je naklejałem.
I sobie na czoło nakleiłeś.
Nie.
O Boże. Słyszę to. Ale 30 ten dźwięk ma ciulowy.
No ja wiem.
Nie wiem, taki... No nie jest taki normalny.
Ty się znasz.
Znam się. Jak myślisz, ile mam litrów? Pełni?
9.
Więcej.
13.
Ile?
13.
15?
Tak.
Tak, zgadza się, 15.
<laughs> Powiedziałem 13, ale...
<laughs>
<laughs>
O Boże, ja słyszałem 15. Nie no, przez TeamSpeaka to przerywa. Trochę ten.
O tak, na pewno.
O, ta idź tam.
<laughs> Ja mam trochę małe brony.
<laughs> Ciao, ciao, bambina.
Uba.
<laughs> Nie.
<laughs> Pamiętasz?
Pamiętam.
Twoje stare, dobre czasy.
Nie wiem, czy chcę pamiętać.
To były czasy twojej świetności.
<laughs> Nadal są. W ogóle
Co nadal są? Nadal są czasy, ale nie twojej świetności.
świnkę biorę na wieś. Zobaczymy. Na kombajnie se pojeździ.
Wrzuć ją tam do chlewa.
<laughs> Pojedziemy cioci, żeby zrobiła miejsce na kolejce ta knura.
Ojo. Niech zobaczy, jak to jest.
Ja zobaczę, jak to jest na wsi. Jak to jego rówieśnicy to robią. Mówię, na kombajnie se pojeździ.
Serio?
Nie no, żartuję.
No Boże.
Wrzucę ją tam, gdzie się ziarna zbiera.
No, w prasę ją wrzucisz tam, wiesz. W balocie wyjdzie, nie? Na środku taka.
Z główką,
Będzie miała duży kołowrotek.
<laughs> ale żyjąca nadal.
No, no, oczywiście. Bez rąk, bez nóg.
A nie, no trzeba byłoby mi tej świnki, ona jest taka fajna.
Aha. Ciekawe, jaki ma... Czy dobry boczek by z niej był.
Aha, bo <laughs> tu już wiem, dlaczego chciałeś świnkę, bo chciałeś z niej boczek zrobić.
No raczej.
<laughs>
Chrum, chrum.
Nie, to bardziej kwi kwi, albo...
Ty się znasz, ty się znasz.
O. <laughs> Ja się znowu.
Chyba twoje świnie gwiżdżą, ej. <laughs>
<laughs> No widzę i co? Bo to było...
A no tak. Twoja gwizdże, no tak. Może cię woła. <laughs>
Boże.
O nie. Sam sobie, Duszek, to robisz.
<laughs> Ja?
No.
Bo nie.
Krzywdzisz się.
Mhm. Okej, zaszokowałeś mnie, że dałeś tego vloga. Ja pierdzielę, taki szok.
Jak zaszokowałem cię? Przecież ci mówiłem już dawno.
No. <laughs> Dawno, właśnie. Najlepsze jest to, że tak słucham tego vloga i tak, no nie powiem tego vloga rzucimy 2 miesiące później.
<laughs> Ty tam mówiłeś tak, nie?
Nie wiem, tam coś było taka kwestia, że coś tam mówiliśmy, że to już chyba nasz ostatni vlog, 1 z 10. No i prawdopodobnie niebawem się ukaże, nie wiem, za tydzień, może za tydzień, może się ukaże <laughs> 2 miesiące później.
<laughs> Jak 2 miesiące, jak 2 tygodnie.
A gdzie 2 tygodnie?
No, no góra 3.
3!
No to 3, no to co ty masz? 2 miesiące, 3 tygodnie.
No to mówię.
Idź, ty się w ogóle nie znasz na czasie, panie. Masz zaburzenia jakieś. Masz to, jak to się nazywa? Niedojebanie mózgowe.
No Boże.
<laughs>
A ty masz zespół Downa.
Dzięki.
Boże. Nie widzieliście twarz Alloca? Przecież to jest taki down.
<laughs> A widzieliście twarz Duszka? Przecież to jest jakiś pedofil.
Taki grubasek, taki o.
Pusia.
To?
Ta? Mydło?
Gdzie? A, lubisz to.
Mhm.
Nie pieni fajnie u ciebie.
To jest arcyprzyjemne.
Łobo mnie zlagowało.
Może ci świnka internet kradnie.
Ej.
Co?
Wywaliło mnie, czy nie?
Nie, jeszcze. O co? Chcesz, żeby cię wywaliło?
Nie. Nie, bo na razie...
O, wywaliło go. <laughs> Frajer.
Serio?
No.
Aha. No to fajnie.
Po 5 minutach gry, no. Z 6. Wstydź się, Duszek.
No poczekaj, no to zrób cięcie.
Nie.
No zrób cięcie.
Nie, poczekam aż wejdziesz.
O Boże, co za ciul. No nie, zrób cięcie.
Nie wiem się dobrze tutaj, wiesz, bronię.
Dobra, no to cięcie.
Nie.
Zrobiłeś?
Nie mów mi, jak mam żyć.
<laughs> No zrób to cięcie, no.
Nie.
No tak po minuty lecą bez sensu.
Nie no, dlaczego?
No jak, dlaczego, no?
No jak wejdziesz, jak się pojawi, że wchodzisz, no to wtedy zrobię, nie?
A zrobisz cięcie. Hasło to nie. Możecie wbijać.
Nie. <laughs>
Potwierdzone info, żeby wejść na serwer Alloca, to trzeba wpisać hasło. Hasło.
O, cięcie akurat. <laughs>
<laughs>
No i po cięciu ja zdążyłem zawłóczyć całe pole i wziąć siewnik.
Ej, gdzie tu się tankuje?
Poszukaj.
Ale to jest serio, gdzie tu się tankuje?
No mówię sobie, poszukaj.
Nie włączyłeś mi traktora, jak ja miałem ten? O ty ciulu. Nie wierzę w ciebie. Gdzie tu zero? No mów coś.
Co mam mówić?
Nie wiem, no przecież to jest twój odcinek, nie mój.
Przecież ja nie wiem, gdzie ty się tankuje, co ty chcesz ode mnie?
A u ciebie gdzie się tankuje?
Ja tego też nie wiem. Nie no, u mnie chyba przy stodole?
A.
Nie wiem.
Nie, już chyba wiem gdzie.
Szukaj, gdzie są karnistry, a nie marudzisz tutaj coś.
Czekaj, tu może co to jest? To jakieś te... Jest, o. Ile masz kasy?
22 400.
A teraz ci podobno spada.
Tak, no leci, leci.
Bardzo ładnie.
<laughs> A ty ile masz kasy?
<clears throat> No wiesz.
Nie.
<laughs>
No pochwal się wszystkim, ile masz kasy.
1 500 100 900.
Mhm.
A.
To patrz, tutaj menadżer mnie coś przekłamuje. Pokazuje mi znacznie mniej u ciebie.
Co?
Nic już tam milczy, gadzie.
<laughs>
O, pszeniczka, jak pysznie.
Jak to była ta piosenka, czekaj.
Blisy.
Wodzionka. Coś tam, coś.
No i było coś takiego.
A to taka śląsko.
No, ale lepsze jest na numerze.
<laughs>
A, juka, ju. A, juka, ju. Na numerze.
Na numer. <laughs> Nie, no lepsze to jest ten. Znaczy nie
Lu.
powiem tutaj teraz, bo jest moja mama w pokoju.
Tak.
Ona już proszę.
Zaburzenia pamięci masz przez nią.
<laughs> Nie. Jebem na to, jebem, jebem, jebem na to.
Aha, łup, łup.
<laughs>
<laughs> W ogóle Duszek mi się ostatnio zwierzał, że mu się kobra spodobała.
Co?
No, że ci się kobra spodobała. Że jest coś w niej coś takiego, co ci się podoba, ale...
To mi się podoba. Ja pierdzielę, jak mi ciebie ścina. Ty, no znowu
To może nawet lepiej. <laughs>
328 pingu i znowu lag.
To sobie na odcinku lepiej obejrzysz. <laughs> Co tego?
No nie, no bez jaj, no. To znowu mnie wywali.
Oby nie.
Ale weź się ten, przynajmniej poza odcinkiem, jak mnie nie będzie, zaplanuj też moje pole, no proszę cię.
Uuu.
No proszę.
Wyrzuciło cię.
O Boże.
Tak mi przykro. Widzicie, jak duszka ładnie wyrzuca.
<laughs> Ja już nie będę wchodził, bo to jest bez sensu.
Nawet ja nie muszę cię wyrzucać, tylko samo się wyrzuca. Ja mam ludzi od tego, po prostu ja mam ludzi, no.
<laughs> Słyszysz?
Czego ty chcesz?
Że już nie będę wchodził, bo to sensu nie ma.
Aha, tam, dawaj!
To dawaj, no znowu 5 minut.
Trzeba było sobie lepszy internet kupić, a nie jakiś kradziony, kurde.
No dobra, ale mówię ci, że jak mnie nie będzie, nie wiem ile mnie nie będzie. To weź choć zaplanuj moje pole.
Oczywiście, naturalnie.
A, zrobisz tam, mhm. Ty chamie nieskrobany.
No dobra, wchodzisz do gry, czy nie?
No wchodzę, wchodzę. Hasło do serwera to nie, to nie, nie, nie.
Tak, tak, wchodź, wchodź. Wchodź, wchodź.
Potwierdzone info, hasło to nie.
O, dołączę do serwera, no to teraz zrobimy małe cięcie.
<laughs>
No i jedziemy z koksem dalej. Dusio już jest tam, widzicie go. O, cwolo się po polu, kółeczka wali.
Nie. O. <laughs> Serio?
Lagi ma.
Serio?
Nie, ale nie wiesz co robisz? Bo ja widzę, że kółeczka robisz.
No nie wiem, ja stoję w miejscu.
No nie, kółeczka robisz. Łamiesz bezczelny drań.
Aha. Nie, <laughs> ja stoję w miejscu.
O, no nie wierzę, nie? Wszedłeś i opuściłeś serwer, no to brawo.
Nie, to ja już nie wchodzę, nie ma sensu.
No już nie ma sensu. W ogóle weź sznur, znajdź jakiś lichy stołek.
Dobra, to od razu, bo wiem, że pewna osoba o imieniu na pierwszą literę R, chyba wiesz o kogo. Właśnie, skontaktuj się z Rychem, bo dzisiaj nawet, zaraz jak to nagramy, napisz do Rycha sprawę zagrania wieskim
Mhm.
i napisz do tego gościa o te miniaturki.
O, właśnie. Miałem wczoraj już to zrobić, zapomniałem.
Ja też zapomniałem.
No ty to wiadomo, nie?
No i pozdrawiam serdecznie z całego mojego serduszka.
Czyli nie za dużo.
<laughs> No Jezu. Mafię Śląsk, jeśli się nie pomyliłem. Tak, Mafia Śląsk.
A co to, kto to?
To członki.
Co?
To są członki, a taki jeden członek, <laughs> taki członek to Rychu.
A mówię członek. <laughs>
On właśnie należy do tej mafii Śląsk czy coś. Tak, coś tam chyba.
Rychu? Który to?
Rychu. No nie, ty Rychu?
Ten od Sosnowca?
No.
To on należy do Mafii Śląsk?
No podobno.
Serio?
No ja nie wiem, no tak mi mówił, no, ale mówię, że serdecznie pozdrawiam. Tylko ich. Tylko.
Ej. Ale lipa.
Lepa? Czemu?
Bo mi się ziarno skończyło. <laughs>
<laughs> Ty, właśnie, opowiem ciekawą.
No nie.
<laughs> Poczekaj, tylko... Dobra. To było tak. Pewna żona ma męża, no i mąż ma niebawem urodziny. No i żona nie wie, co mu kupić. Poszła do sklepu zoologicznego i
Zazwyczaj żona ma męża.
poszła do sklepu zoologicznego <laughs> i poszła do sprzedawcy i powiedziała: panie kochany, mój mąż ma za 2 dni urodziny. Niech pan da jakieś zwierzę, by się mąż ucieszył. No to ten sprzedawca myśli, myśli i wyjmuje spod lady żabę. Kładzie żabę na ladzie, ta żona zdziwiona i pyta się sprzedawcy, a co ta żaba robi? Na to sprzedawca, doskonale się członka. No dobra, <laughs> doskonale się członka.
Co robi? Mhm.
No dobra, żona kupiła tą żabę. Przyszły urodziny męża, dała tą żabę, mąż zadowolony itp. itd. Potem tydzień po urodzinach jest noc, żona patrzy, że męża nie ma w domu. I światło świeci w kuchni i jakieś hałasy są. To żona zdziwiona poszła do kuchni, patrzy, że mąż trzyma żabę na rękach i książkę kucharską. A żona się pyta męża: mężu, co ty robisz? No to mąż pokazując na żabę: jeśli ona się nauczy gotować, to ty wypierdalasz.
<laughs> No nie.
<laughs> Albo jeszcze jeden. Jest ropuch w stawie i krzyczy: jestem łabędziem, łabędziem jestem, jestem łabędziem. Na to mała żabka popukała się w głowę i mówi: ach, ty stary ropuchu, ty nawet nie wiesz, co mówisz, ty głupi ty. Na to ropuch zdenerwowany wstał na tylnych, o Boże, teraz schabowy biją. Wstał na tylnych nogach
Nasza wichutka.
<laughs> i pokazał się. Na to ta żabka: och, ty mój łabędziu.
Nie strzeliłem.
Chodzi o jego członka.
Też nie strzeliłem.
O, grubi nie kumają.
Nie strzeliłem.
<laughs> Nie masz takiego prawa.
Tego też nie strzeliłem.
Przykro mi.
Byś powiedział jakiś lepszy kawał, a nie jakiś suchar.
No to już, czekaj.
No nie wierzę, nie.
<laughs>
Niż byś chociaż byś cicho wciskał te klawisze, a nie że wszyscy słyszą, że już szukasz, nie? Jasne.
No dobra, no to ja, no bo właśnie, znasz tego Tuchana?
Co znowu?
Tuchan, taki youtuber, 1200 subów czy 400.
Nie.
No to poznasz.
Fajnie.
Zaprosiłem go na odcinek.
Fajnie.
<laughs> Jak wrócę.
Co?
Jak wrócę, to tam się wtedy z nim zgadam.
Nie wracaj.
<laughs> Cytuję. Znaczy, czekaj, przeczytam ci, bo to nie on do mnie, ja do niego napisałem maila. Po prostu tak. O, to jest Marek. Napisałem, uwaga. Maila. Cześć, z tej strony Duszek. Wiem, że mnie kojarzysz. Nagrywam z gościem na YouTube, który nazywa się BHZ Alloc. Nie wiem, czy o takim słyszałeś. Gość ma ten ponad 18 tysięcy subów. Alloc ma ekipę BHZ. Jestem jednym z członków ekipy, jak
Jesteś członkiem, ale czy ekipy?
<laughs> i kiedyś sam mnie tak nazwałeś, zapamiętam, jak i wiceszefem ekipy.
Członkiem na pewno. Uff, ha! No to sobie dowaliłeś, teraz to sobie dałeś. Nie wierzę, nie.
Sam mnie tak nazwałeś kiedyś.
Wiceszefem, ty. Ty, jaki sikolaforze i papon, Al Capone.
Sam mnie tak...
O, kurde. Jaki koleś w ogóle, nie.
Sam mnie tak nazwałeś, ty ciulu.
Co ty wiesz o zabijaniu, ej?
Nazwałeś mnie tak kiedyś.
Co koleś, nie?
Mogę ci pomóc nie tylko w farmingu, jak i w promowaniu twojego kanału.
Ten, ej.
Jak?
Mogę ci pomóc ściągać haracze, ty. Jaki maharadża, nie?
Chodzi mi o to, żebyś ty zagrał u nas. Wystarczy pobrać mody i grać z nami. Jeśli tylko pomoc cię ta satysfakcjonuje,
Aha, miałeś czytać kawały i czytasz, tak?
<laughs> to prosiłbym o mail zwrotny. Jeśli masz konto na Steam, to byśmy sobie tam popisali co i jak. Pozdrawiam i oczekuję na maila zwrotnego.
Umówili się na randkę.
Czekaj. Teraz wtedy tak napisał.
Wiceszefem.
<laughs> Czekaj.
Nie wierzę, nie.
Uwaga, co odpisał?
A czyli ja jestem szefem, tak?
Tak. No a nie?
Na bogato awansowałem.
A nie?
Ja wiem.
No ja bym cię nazwał szefem. <laughs> Dobra, i teraz uwaga, czytam, co on napisał. Hej, Kopelat. Ja bardzo chętnie przyjmę twoją propozycję, tym bardziej, że będę miał okazję...
Kopelat napisał?
Tak, Kopelat.
To co, on się już z tobą widział kiedyś?
No bo ja go znam od tego... Od początku jego kanału. Przyjmę twoją propozycję, tym bardziej, że będę miał okazję pograć z dużym, tutaj było z dużym liter, dużym youtuberem. Tylko problem w tym, czy wy będziecie chcieli, abym wam przeszkadzał, bo tak jak mówię, jestem totalnym noobem w farmingu i nie mam o niczym pojęcia, ale szybko się uczę. Musielibyście mnie wytłumaczyć, musielibyście mi wytłumaczyć, nie, musielibyście mi wszystko tłumaczyć opatologicznie. Pozdrawiam cię serdecznie. I tam potem pierdoły.
No dobra, to mu odpisz rozmiar penisa, średnica odbytu.
O.
<laughs> Nie no, dobra, no to kiedy, jak wrócisz, tak?
No to jak wrócę tam się jeszcze...
Myślę, że zdążę z nim zagrać, jak cię nie będzie.
Ale nie ma z nim
O, on ci pole zabronuje. <laughs>
<laughs> Wiesz, że nie ma z nim kontaktu, tylko ja mam.
Jak on się nazywał?
A ja ci nie powiem.
Obejrzę jeszcze raz ten odcinek.
No, <laughs> nie obejrzysz, nieprawda.
Tak. Dobra, kończymy, bo to się już przedłużyło tylko bez sensu i ten, no. Trzymajcie się, do następnego, cześć.
Na razie.